Witam serdecznie, witam serdecznie na kanale Wędkarstwo w Niemczech. E, tak jak w którymś poprzednim chyba e, filmiku mówiłem, że zrobię e, taki filmik odnośnie smużaków e, z, z okazji e, zakończenia sezonu na smużaki, więc do, dotrzymuję słowa e, i właśnie, właśnie chciałem przedstawić Wam moją kolekcję smużaków. E, smużaki dzielimy na smużaki ze sterem i smużaki bez steru. Może, może zacznę, zacznę po kolei. E, tutaj chciałem Wam pokazać cykady. To są cykady kupione na AliExpress, z tego co pamiętam. W tym kolorze jest jedna. Tutaj jest taka, ona ma jasny, jasny brzuszek i górę niebieską. Kolejna cykada z tej samej serii jest taka, taka złota. Spód ma, brzuch ma taki sam, też jasny. Tutaj są zapasowe. Kolejnymi smużakami, takimi typowymi smużakami, są na pewno owady. Owady sprawdzają się głównie, przynajmniej, przynajmniej tak u mnie, na, na, na wodzie, gdzie ja łowię. Bardzo dobrze się sprawdzają latem. Tak mniej więcej od maja powiedzmy do, do końca sierpnia. Wtedy są najbardziej skuteczne. Są to szerszenie. Tu mam w takich naturalnych, w naturalnym kolorze. Tu jest jego brat bliźniak w kolorze czerwonym. Kolejnym smużakiem bez steru to też jest szerszeń. Ten jest, tak, ten jest od pana Stanisława Małka akurat. Też bardzo fajny. No po prostu on jest, zro, zro, wykonanie jego jest po prostu naprawdę, naprawdę na wysokim poziomie. Mam też tutaj trzmiela, też od pana, pana Małka.
E, tak, takiego dosyć sporego, bo on ma około pięć centymetrów karalucha. Jest taki granatowo, granatowo-czarny. I tu kolejny, kolejny szerszeń, ten akurat jest taki sam jak ten. Po prostu, żebym miał, żebym miał w zapasie, w razie co się tamten urwał, to jest drugi. E, odnośnie smużaków ze sterem. Mam tutaj sporą kolekcję e, smużaków ze sterem. Te smużaki są akurat z firmy e, Salmo. To jest taki typowy żółtobrzeszek. Tutaj kolejny też jest, to też jest żółtobrzeżek, tylko że w takim granatowym, powiedzmy, ubarwieniu. To jest kolejny też z firmy Salmo, to jest jakiś chrząszcz, powiedzmy, czy chrabąszcz brązowy. Tutaj jest w kolorze zielonym, też troszeczkę brązu ma. Jest również biedronka. Teraz ją tak może będzie ją lepiej widać. One ważą około czterech chyba gram. Akurat te smużaki. Dzięki czemu, dzięki właśnie swojej wadze i kształtowi bardzo daleko można je posłać. Także rzucamy maksymalnie ile się da do przodu, ściągamy z nurtem i jesteśmy niewidoczni po prostu dla ryb. No i to jest ten sam też, też taki brązowawy chrabąszcz. Ok, kolejnymi nietypowymi smużakami, bo to można je w sumie pod, pod małe woblerki podpiąć. Są to w jakiejś japońskiej firmy, ale one, one generalnie zachowują się w wodzie tak samo jak, jak typowy smużak, czyli smużą, płyną tuż pod samą powierzchnią. Jeżeli je wolno prowadzimy, to one praktycznie płyną na powierzchni wody. W takim kolorze kolejny z tej samej, z tej samej firmy.
Ciekawi. Tylko że w kolorze perłowym. Też bardzo fajny. I tutaj kolejny tej samej firmy oczywiście w kolorze takim na, na, naturalnym. Bardzo fajnie chodzą, zostawiają smugę w kształcie litery V za sobą. Mają taką dosyć, dosyć, dosyć mocną, mocną pracę. Tutaj mam również e, woblerki na klenie. Może przy okazji też ja używam je wymiennie razem ze smużakami. E, one są, nie pamiętam, chyba, chyba od Sieka bodajże. Z firmy Siek. Też bardzo fajne, bardzo skuteczne. Zwłaszcza właśnie w tym niebiesko-białym kolorze. E, tutaj jest e, mój nowy nabytek, także o nim jeszcze za dużo nie mogę powiedzieć, czy jest skuteczny, ale myślę, że myślę, że będzie, będzie, będzie skuteczny, a przekonamy się o tym w przyszłym roku, już myślę na wiosnę. Tutaj to jest taki woblerek na, na pstrągi, mały. A, i tu jest kole, kolejny smużak. To jest, on jest bardzo malutki, on ma chyba dwa i pół centymetra bodajże. Ale to, że ma dwa i pół centymetra, wcale nie sprawia, że, że źle, źle lata, bo naprawdę też można fajnie nim rzucić. I ma, ma bardzo fajną e, pracę. Także też, też nie pamiętam, ale chyba jakiegoś klenia e, złapałem właśnie na niego. Ok, przejdźmy wobec tego do rankingu. Ehm, może od, od no nie no, nie od najsłabszych, bo w sumie nie ma, nie ma takich. Yy, przejdę powiedzmy pierwszą, pierwszą trójkę, dobrze? I teraz tak, w pierwszej trójce na, na pierwszym miejscu u mnie jest zdecydowanie ten czarnogranatowy karaluch. On jest u mnie zdecydowanie na miejscu, na miejscu pierwszym. Na tego karalucha wyciągnąłem jako przyłów szczupaka dziewięćdziesiąt centymetrów. A oprócz tego bardzo, bardzo dużo kleni. Nie wiem dlaczego, nie wiem czym jest to spowodowane, ale klenie po prostu u niego uderzają praktycznie raz za razem. Bardzo skuteczne.
Na drugim miejscu u mnie w minionym sezonie jest ta cykada. Na tą cykadę też udało mi się złapać kilka fajnych kleni, ale na, naj, największym przyłowem na nią był szczupak sto dziesięć centymetrów, którego o dziwo udało mi się na ta, z takimi małymi kotwiczkami, które tutaj są, wyciągnąć. Mam, mam zdjęcie nawet tego szczupaka. Także ten, ta cykada w tym sezonie zrobiła po prostu dobrą robotę. Odnośnie szerszeni też na kolejnym miejscu bym umieścił właśnie szerszenie, które naprawdę, one są dosyć duże, bo one mają, no nie wiem, zgaduję ze cztery i pół centymetra. Też fajnie właśnie działały na klenie. Zarówno ten czerwony, jak i ten w naturalnym kolorze. Bardzo, fa- bardzo fajne przynęty na, na klenie. Co do tych chrabąszczy. No tutaj niestety trochę się szczerze powiedziawszy zawiodłem na nich, bo tak jak oglądałem e, te programy e, z firmy Salmo, e, no to, to po prostu nie wiem, może gdzieś, może gdzieś na jakichś innych wodach one, one są bardzo skuteczne. U mnie w tym sezonie e, praktycznie nie pamiętam, może, może jakieś pojedyncze dosłownie kleniki e, siadły na to, a, ale nie było żadnych, e, żadnych rewelacji. Dużo lepsze okazały się od nich e, te żółtobrzeżki. <clears throat> Te żółtobrzeżki, one są podobnej wielkości jak, jak te chrabąszcze. Naprawdę dużo, dużo lepiej przyciągały klenie do siebie. Nie wiem, czym to jest spowodowane, czy, czy kolorem, czy, czy, czy wyglądem, ale naprawdę działały dosyć dobrze na klenie. Nie były jakieś tam rewelacyjne, ale, ale było, były ok.
Jeszcze tutaj z tych, tylko akurat go nie mam, bo jest, jest, jest jeszcze na, na wędce założony. Z tych przynęt japońskiej firmy, nie pamiętam, nie, nie chcę mu powiedzieć jaka, bo mogę przekręcić nazwę. Z tej firmy, tylko że czarny, z takimi właśnie jak tutaj są prążkami, tylko że, że całkowicie czarny i z prążkami. Też świetnie działał na klenie. Identyczna wielkość, identyczny ciężar, tylko że cały czarny z, z tymi właśnie prążkami. Na niego złapałem dwa naprawdę takie piękne, piękne klenie. On pracuje, on idzie pod samą powierzchnią, smuży i jego praca jest taka dosyć, dosyć intensywna, bym powiedział. I może, może to sprawia właśnie, że ryby bardzo często też atakują. A zwłaszcza na, na całego czarnego właśnie mówię, dwa piękne, duże takie klenie. No i to byłoby chyba wszystko odnośnie smużaków. Mam nadzieję, że jeszcze do przyszłego sezonu e, dokupię sobie jakieś fajne i ciekawe. Właśnie najbardziej, najbardziej będę chciał szukać czegoś jeszcze właśnie od tego pana, pana Małka, bo są naprawdę super. Więc myślę, że moja kolekcja smużaków jeszcze do rozpoczęcia, do przyszłego sezonu jeszcze wzrośnie. Także tyle odnośnie smużaków. Sezon się zakończył. Z niecierpliwością będę czekał właśnie do, do wiosny, żeby, żeby móc sobie pójść i porzucać, bo brania na smużaki, brania z powierzchni, no to po prostu, przynajmniej jak dla mnie, to jest petarda. Ok, to byłoby chyba tyle. Dziękuję za oglądanie filmika. Jeżeli macie jakieś pytania, proszę pisać w komentarzach. No i cóż, do zobaczenia nad wodą.